Cześć ludzie! Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Wam i sobie, aby społeczeństwo Lublina i Polski miało prawo głosu i by było słuchane przez swoich przedstawicieli we władzy nie tylko raz na cztery lata przy okazji wyborów. Życzę także czystego powietrza, sprzyjających wiatrów oraz ochrony naturalnych klinów i korytarzy przewietrzających, takich jak Górki Czechowskie, Dolina Bystrzycy czy wąwóz w Parku Jana Pawła drugiego. Niech ograniczone będzie emitowanie gazów i pyłów do minimum w naszej atmosferze, a przede wszystkim, by nie były budowane trzy spalarnie odpadów w Lublinie i siedem w całym regionie. Niech wszystko ma swój właściwy czas i miejsce. By właściwie i bezwzględnie chronione było środowisko naturalne i pamięć narodowa już nie dla nas, a następnych pokoleń. Byście w nowym rozdaniu mandatów samorządowych mieli jako radnych i prezydenta tych, co traktują chomiki europejskie, jeże, jeżyki i płotki oraz rośliny kserotermiczne, mchy, grzyby i porosty nie gorzej niż własne kotki, pieski i ogródki. Pamiętajcie, że my zwierzęta w przeciwieństwie do was ludzi mamy głos tylko jeden raz w roku. Przez wszystkie pozostałe doby i trzysta sześćdziesiąt cztery dni mówicie tylko wy. Bądźcie więc dla nas bioróżnorodności łaskawi, co najmniej tak samo, jak w stosunku do swoich pupilków i chociaż ten jeden raz również nas posłuchajcie. Życzę wam tego wszystkiego oraz zdrowych, pogodnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.